Witam wszystkich z tej strony Robin Skateboard i jakże powiedziałem, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. W tym odcinku, jak widzicie, zaczynamy w porcie, ponieważ udajemy się do naszego starego przyjaciela, którym jest pam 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 Lares.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Hej Lares, ty stary draniu.
Hej, Lares, ty stary draniu.
Zaczynamy od rozmowy trochę słabo, no ale trudno.
Jak się tu dostałeś?
<clears throat>
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami. Pamiętasz Lee, prawda?
Oczywiście, że pamiętamy Lee. <laughs> W końcu niego służyliśmy, więc tak.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara.
Najemnicy są u Onara po prostu.
Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
Niezły deal. <laughs> Bo teraz mnie przysyła.
Vatras mnie przysyła. Wspominał, że możesz mi pomóc.
Poznałeś już Vatrasa. Musiałeś zrobić na nim niemałe wrażenie.
A no wiadomo.
Inaczej z pewnością nie podałby ci mojego imienia. Zwłaszcza, że wciąż trzeba rozwiązać sprawę zaginionych ludzi. Czego ci potrzeba?
Więc tak, Vatras wręczy mi ornament, potrzebujemy pomocy to zaginionych, za wszelką cenę muszę skontaktować się z paladynami. Możemy ogólnie z nim dużo pogadać i właśnie trzeba będzie obgadać wszystkie te sprawki, więc może najpierw pogadamy o tym ornamencie, który nam wręczył Vatras.
Vatras wręczył mi ten ornament, abym ci go przekazał i polecił zwrócić.
Dokładnie.
Ach, a to ci niespodzianka. Znowu wszystko na mojej głowie. Powinienem był się domyślić.
Niestety.
Teraz muszę przebyć całą wyspę i oddać to coś magom wody.
O, ważna sprawa. Zrobię to za ciebie.
Zrobię to za ciebie.
Nie. Chyba lepiej będzie, jeśli ja to zrobię. Możesz mi jednak towarzyszyć, jeśli chcesz.
Bardzo chętnie.
Niestety nie mogę teraz opuścić tego miejsca. Muszę pilnować portu.
O, jak widzicie. Czym konkretnie się zajmujesz? Potrzebujemy pomocy.
Potrzebuję pomocy.
Jak mogę cię wesprzeć?
I tutaj potrzebuję pieniędzy, pancerz, broni. Nie o to mi chodziło dokładnie, co do pomocy. Może później. Za wszelką cenę musimy skontaktować się z paladynami.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami.
A czego od nich chcesz?
Mamy ważne informacje.
Posiadają potężny amulet zwany Okiem Innosa. Muszę go mieć.
Ach.
I myślisz, że po prostu ci go oddadzą? Nigdy nie dostaniesz się do górnego miasta.
Oj tam. Jakoś trzeba. Czy wiesz, dlaczego tu są tu paladyni?
Czy wiesz, dlaczego tu są paladyni?
No, pogadamy troszeczkę i tyle.
Nikt nie wie na pewno. Większość ludzi uważa, że to z powodu orków, ale ja mam inne zdanie na ten temat. To ma pewnie coś wspólnego ze starą kolonią karną.
A jest jakaś nowa kolonia karna? O ty kurde, on wie więcej niż my. Watras wspomniał, że pomóc dołączyć się do jednej z gildii. Bardzo ważne.
Watras wspomniał, że możesz mi pomóc dołączyć do jednej z gildii.
<laughs> Nie lubisz się przepracowywać, co?
No a kto lubi?
O, rozumiem.
Wiadomo.
Jeśli chcesz się przyłączyć do Lee, to mogę pogadać z najemnikami.
<laughs>
Z pewnością łatwiej byłoby ci się wkręcić do klasztoru.
No właśnie o to nam chodzi.
A zdecydowanie najprostsze byłoby dołączenie do straży.
Nie, to nas nie kręci.
Którą gildię wybierasz?
Magów ognia. Oczywiście.
Magów Ognia.
<laughs> Watras pewnie się tego nie spodziewał, inaczej by cię do mnie nie przysłał. <laughs> Jeśli chcesz się dostać do klasztoru, to będzie cię to kosztować.
A no.
Nie pozwolą ci wejść do środka, jeśli nie opłacisz daniny.
Niekoniecznie.
Tylko Watras może coś z tym zrobić.
Musisz z nim o tym porozmawiać.
Musisz z nim pomówić w tej sprawie.
Jest trochę inny sposób, który właśnie zrobię, ponieważ w poprzednim przejściu wykonałem inny sposób. Zapłaciłem 1000 sztuk złota i przyniosłem owieczkę, a tym razem zrobimy trochę w inny sposób to rozegramy, więc dobrze, jeszcze popytamy. Czy konkretnie się zajmujesz?
Czym konkretnie się tu zajmujesz?
Ciekawe, czy nam powie coś.
Nie mogę o tym mówić.
Niestety.
Watras urwałby mi łeb.
Urwałby łeb. No niestety. Potrzebujemy pomocy? Nie, co do zaginionych. Co łączy się z Watrasem?
Co łączy cię z Watrasem?
Powiedzmy, że mam pewną umowę z magami wody. Jasne?
Bractwo.
Jakiego rodzaju umowę?
Takie bractwo, jakby.
My dla nich pracujemy, a oni dbają, abyśmy nie mieli kłopotów przez naszą przeszłość.
O właśnie. Fajna sprawa.
Mówisz teraz o wodnym kręgu, tak?
Właśnie, ładny kraj.
A? Wiesz o nim?
Wiesz o nim.
Watras mi powiedział.
Aha.
Trzeba było tak od razu.
Ano, widzisz. Ciekawe, czy teraz nam powie coś.
Robię to samo, co wszyscy pozostali.
Tak.
Wykonuję zadania zlecone przez magów wody. Część zaginionych to rybacy. Razem z nimi zniknęły również ich łodzie.
Niestety.
Właśnie dlatego stoję tu i obserwuję port.
Może uda mi się coś odkryć.
Ale możesz mi pomóc.
No, bardzo chętnie.
Dam ci mój pierścień z akwamarynem.
To znak wodnego kręgu.
To znak wodnego kręgu.
Patrzcie, będziemy mieli znak już,
Załóż go. Dzięki temu inni rozpoznają, że pracujesz dla mnie.
że pracujesz dla mnie. Fajnie, fajnie.
Znajdź mi zastępcę tak, abym mógł w spokoju odnieść ornament.
Połączymy się pana dalej. Będziemy musieli znaleźć zastępcę dla Laresa.
Ktoś z nas z reguły obserwuje targowisko, choć nie mam pojęcia, kto zajmuje się tym w tej chwili. Najlepiej porozmawiaj ze wszystkimi przebywającymi tam ludźmi. Właściwa osoba rozpozna cię po pierścieniu.
No, jak widzicie, musimy znaleźć kogoś na zastępstwo.
Powiedz jej, aby znalazła zastępstwo.
Okej, os. Ja wiem, kto chyba jest właśnie jednym z ludzi z bractwa i za chwilę się tam udamy i poszukamy tego człowieczka. No ale dobra, opowiedz mi więcej o wodnym kręgu, o Lee najemnikach. Dobra, chodźmy, możesz mnie czegoś nauczyć. On może nas nauczyć zręczności i takich typu rzeczy.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne. Lepsza siła i zręczność na pewno ci...
Nie zaszkodzą. No i może nas nauczyć.
Siły i zręczności. Nie potrzebujemy niestety tego. Znaczy stety, niestety, jak to woli. Dobra, pogadane, pogadane, wszystko fajnie. Załóżmy sobie ornament. Symbol przynależności do wolnego kręgu. Charakterystyczny znak. I możemy amulet szukającego ognika sobie założyć. Pokażę wam, jak to wygląda. Widzicie? Poszukaj czegoś, chodź za mną.
Poszukaj czegoś.
On będzie teraz... Możemy poszukać wszystkiego, co znajdziesz. Potrzebuję broni do walki wręcz.
Potrzebuję broni do walki wręcz.
Ciekawe, czy coś znajdzie w tym miejscu. Bzzz, ognik nam powiedział bardzo dużo. I... Czy ruszy się? Chyba nie ma nic w okolicy. O, no niestety. Chyba nie znajdzie nam broni. No nic. Możemy wyłączyć ognika. No i tak, dobra, więc widzicie, musimy udać się do Watra... A, fuck, zapomniałem o tym kolesiu.
Brakowało mi zmartwień.
No raczej, ziomuś. Tak, masz coś przeciwko?
Tak, masz coś przeciwko?
Koleś po prostu szuka zaczepki. Spokój się, chcę tylko wypić piwo.
Uspokój się. Chcę tylko wypić piwo.
Dokładnie, no. <laughs> 50 złota. Jesteś tak żenujący koleś. Nie ma szans. Zapomnij o tym.
Zapomnij o tym. Nie dostaniesz złomu.
Nie ma takiego, kurde. Patrzcie, jaki cwańczyk, ale najpierw spuszczę ci porządne lanie. I zapis oczywiście, bo z nim coś pamiętam, że strasznie ciężko się walczy. Nie wiem czemu. Jakoś tak pamiętam, że zawsze trzeba było się nabawić. Ale coś mi się chyba tylko wydaje, że było trudno. Tak, bo po prostu kiedyś nie umiałem się bawić i grać w tą grę. A teraz, jak widzicie, nie jest trudno. Po prostu wystarczy atak, obrona. Jak na większość z przeciwników tutaj w mieście. Tylko no, strażnicy i tak dalej. Niektórzy, albo ci, którzy są na wyższym poziomie walki, mogliby nas załatwić, ale jak widzicie, Mo jest łatwizną dla nas wszelaką i możemy obrabować go. Miał tam jakieś podstawowe przedmioty. Dobra, olejmy gościa. Czy on, jeśli z nim nie zagadamy, może jakiś exp chociaż. Nie, dobra, olać to, już mniejsza z tym. Idziemy do Watrasa, ponieważ z nim mamy pogadać. Teraz, tak, bo nie powiedziałem, jakie jest nasze teraz główne zadanie. Naszym głównym celem jest teraz zostać magami ognia, więc od razu po zostaniu właśnie miejscowym musimy znaleźć sobie jakby, wiecie, pracę taką ważniejszą, więc dlatego będziemy zostawać magami ognia, tak jak było w głosowaniu i tak jak ja zatwierdziłem. Więc Watras, jeszcze do ciebie mamy parę spraw i 30 punktów mamy, to ja z 10 bym dał manę od razu na wejściu.
I zobaczy Ładano.
A to chwila, Lars wspomniał, że możesz pomóc mi dostać się do klasztoru magów ognia.
Lares wspomniał, że możesz pomóc mi dostać się do klasztoru magów ognia.
Taki jest twój wybór? Ścieżka ognia?
Tak.
Owszem, mam zamiar zostać magiem ognia.
<laughs>
O ile pamiętam, to oni chętnie przyjmują nowicjuszy. Po co ci moja pomoc?
Lares wspominał, że w celu przystąpienia do klasztoru trzeba wnieść jakąś daninę.
Bezpośrednio pomóc ci nie mogę. Jak zapewne wiesz, jestem magiem wody.
Oj tam.
Znam jednak dość dobrze maga ognia imieniem Daron.
Ten, co siedzi na tym.
Z reguły zbiera datki w pobliżu targowiska.
Na targowisku. Dokładnie.
Słyszałem ponadto, że to nie jedyne jego zadanie w tamtej okolicy.
Oho, ho.
Powiedział mi kiedyś o posążku, który mu skradziono.
Wiem, gdzie jest ten posążek.
Sprawa jest dla niego bardzo ważna i z pewnością wesprze cię, jeśli odzyskasz dla niego ten posążek. Rzecz jasna, fakt zostania magiem ognia nie oznacza, że nie możesz dołączyć do kręgu.
O, wiadomo.
Warunek jest jednak jasny.
Musisz dowieść swojej wartości.
Musisz...
Oczywiście. Tutaj macie zaginione ludzi, bez na kręgu dalej. Daj mi trochę many, cwaniaczku. Zwiększ moją moc magiczną.
Chcę
Mohaha. Damy sobie z 10 many, nie? Czy z 15? Dobra, 10 starczy na razie. Bez szaleństw. Chciałem przekazać datek, opowiedz mi o Boga, możesz mnie uzdrowić, zwiększ moją magiczną moc, czyli wszystko to samo. Więc tak, jak widzicie, dowiedzieliśmy się teraz, że Daron stracił jakiś swój bardzo ważny i cenny posążek, więc wypadałoby go odzyskać i może jakoś się wtedy by udało wkręcić do łask właśnie magów ognia. Ale zanim jeszcze się tym zajmiemy, bo widzę, że tutaj wszyscy się udali teraz na piwo, <laughs> że tak powiem, do knajpy, to musimy poszukać tego, kto by mógł wziąć nam zastępstwo. Ojej, ci jak sobie idą. <laughs> Dobra, Bartok, może on jest jakimś cwaniaczkiem, który by mógł nam pomóc. Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku?
Jasne. Upolujmy kilka bestii.
Ale przecież już byliśmy. Gdzie mogę znaleźć innych myśliwych?
Gdzie mogę znaleźć innych myśliwych?
Mieliśmy obóz niedaleko tawerny, w połowie drogi, ale nie wiem.
Chwila, ale... W połowie drogi do gospodarstwa Ronara, czy ktoś mnie został?
Do niedawna obaj przebywaliśmy w mieście. Mój przyjaciel Trokar jest bardzo dobrym myśliwym.
Dobra, dobra. Jak widzicie. Dobra, dobra. Gdzie on teraz przybywa? Co możemy nosić? Chyba nie Bartok. Musimy szukać dalej. Właściciel gospody, Jora, Rengar i Ulf. Widzicie, on nosi szatę magów ognia, a więc widzicie, możemy się spytać, co on tutaj robi.
Co tu porabiasz?
Jestem nowicjuszem w klasztorze.
Wykonując zlecenie magów i paladynów.
Właśnie dostarczyłem trzem karczmarzom w mieście wino z klasztoru.
Jaki koleś. O to kurde. Kim są właściciele knajp? Co możesz powiedzieć o klasztorze? Zabierz mnie do klasztoru. Widzicie? Jak ten... Kto mógł być tym cwaniaczkiem?
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Ojej, a ten teraz będzie gadał.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Dobra, może później znajdę zastępcę dla tego. Albo mi możecie napisać w komentarzach, bo kurde nie pamiętam, który to był koleś, którego można wysłać za zastępstwo. Niech mnie szlak trafi. Ale nie pamiętam. Trudno, no niestety dawno w Gothica nie grałem, zapominam jak zawsze miliarda rzeczy. To jest to po prostu, że człowiek nie gra troszeczkę i od razu zapomina niektórych sprawy. Na dodatek takie poboczne jakby sprawki to jeszcze gorzej z tym u mnie, niestety. Dobra, więc tak, może pójdźmy odzyskać posążek chwila. Czy jesteśmy odpowiednio uzbrojeni?
Mamy wilczy kieł i 7 punktów za mało. Mamy zbroje różne. Może pozbądźmy się trochę złomu i zakupmy jakieś rzeczy. Chodź, Zuris, pokaż mi swoje towary. Więc sprzedajemy niepotrzebne rzeczy, tak jest. Uwaga, co mamy niepotrzebne? Lagę mamy niepotrzebną, strzały jak najbardziej się przydadzą. Mięso, tylko jeden. Upieczemy je i sprzedamy drożej.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Mleko i tak dalej zostawmy. Wodę możemy sprzedać.
Tajemnica,
Roślinki, wiadomo, roślinki zostawiamy. Strój możemy zostawić ten jakiś
Tak, to bardzo typowe.
A będzie jeszcze gorzej.
jeden strój, bo mogą się nam przydać jeszcze. Znaczy jeden na pewno zostaje, ponieważ przyda nam się w Jarkendarze później, więc dlatego na razie nie będę go
Mój mąż uważa inaczej.
sprzedawał, bo się przyda na pewno. Dobra, ale sprzedajmy dalej. Co my mamy tutaj? Mamy, widzę, że tutaj niepotrzebne żuwaczki, które są aż za 15, wow, do sprzedaży.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
To opowiada takie rzeczy.
Łodygę bagiennego ziela zostawiamy. Tak patrzę, co tu jeszcze smoła. Mam mieszek jakiś.
Ktoś musi pracować.
Skórzany mieszek. Otworzymy go później. No i są skóry, które niestety nie są warte za dużo, ponieważ nie pracujemy jak on miał?
To interesujące.
Bartok? Nie wiem, nie pamiętam, chyba tak. Więc otwieramy mieszek i tyle. Gdzie jesteś, mieszku? Dawaj, pieniążki. Mamy 399 sztuk złota. O wow, nieźle. Czyli 400 prawie w kieszeni.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Całkiem sporo. Dobra, czy... Jakie mamy? 9, 9, 3, 4.
Teraz każdy już o tym wie.
To może kupię sobie skórę ognia jeszcze jedną.
Gdybym sama tego nie widziała,
Do tego i
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
jeszcze to. Spoko.
nie mogę zajmować się wszystkim.
Tam mnie trolują z tyłu dziewczyny. Okej, więc to tyle. Myślę, że teraz możemy udać się już, wybić trochę za miasto i...
Gdybym sama tego nie widziała.
A może pogadajmy jeszcze z Daronem.
Zawsze to powtarzałam.
Czy on może coś nam powiedzieć? Skąd pochodzisz? Może rozmawiać z paladynem i chciałem złożyć ofiarę. Dobra. Mniejsza, Daron. Idziemy po posążek. Idziemy spróbować odzyskać posążek. Chwila, a jeszcze taki mały strzał.
Naprawdę sama widziałam.
Tak. Jak widzicie, na placu był Greg, którego już nie ma.
Gdybym sama tego nie widziała,
I sami zobaczycie, dlaczego go nie ma. Teraz postaram się... Pamiętam, że w poprzednim nagrywaniu spartoliłem sprawę, znaczy na starym jeszcze koncie i nie pomogłem Gregowi ostatecznie. Fuck, a kill off. Fu, nie wiem, czy dostanę kill off, czy będę musiał sam załatwić. No nic, musimy znaleźć kill off. Mam nadzieję, że ktoś w mieście będzie miał, znaczy któryś z kupców będzie miał. Jak nie będzie miał, no to trudno. Ale tak od wszelkiego wolę się upewnić. Witaj, Kantar.
Naprawdę sama widziałam.
A w sumie, co do tej Sary?
Dobra robota.
O, 100 doświadczenia jeszcze darmowego.
Sara jest tam, gdzie jej miejsce.
Fajnie. Wiadomo, hehe.
Przejąłem jej majątek, więc
Więc przyjdź do mnie, jeśli potrzebujesz broni. Pokaż mi na sprzedaż.
Wybierz.
Masz kilof? Nie masz kilofu. A, umrzesz. Masz rzepy 10, ale szał.
Będzie jeszcze gorzej.
Krótki śled, laga, pika bojowa. Nie ma... O! Piracki kordelas, jaki kozior.
Mój mąż uważa inaczej.
Niestety nie.
Muszę iść.
Jak sobie chcesz.
Jak?
Mhm, tak jest.
Teraz każdy już o tym wie.
Nie wiem, czy ktoś będzie miał kilof. I nie wiem, czy dostanę później... Nie wiem, czy dostanę w ogóle kilof.
Słyszałam co innego.
Pokaż mi swoje towary. On ma łuków troszeczkę jakiś.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Fajny łuk bukowy.
Mój mąż uważa inaczej.
Całkiem spoko. Stronie. Kurde, chyba nie będzie kilofu, a mam nadzieję, że dostanę od Grega. Jak nie dostanę od Grega kilofu, to będzie ładna lipa.
Nie potrafi niczego
Hej, ty!
A Hakon?
zatrzymać dla siebie.
A nie, dobra, to nie chciałem z nim gadać, bo on tu widzicie, że ma dużo różnych opcji dialogowych. Też nie ma kilofu, ale ma jakąś ze skórzaną zbroją.
Teraz każdy już.
Uuu, 250. Uuu, fajny pasek. 5 do ochron.
Teraz każdy już o tym wie.
Ze skórzaną, a my mamy skórzaną i w najbliższym czasie chyba nie będziemy mieli żadnej nowej zbroi, więc w sumie 5 obrony, albo nie, nie traćmy pieniążków na takie rzeczy, bo później będzie. Później zdobędziemy lepszą zbroję, bo będziemy biegać w szacie maga ognia, znaczy w ogóle w nowicjuszu najpierw, ale jest lepsza od skórzanej na pewno. Nie będziemy tracić pieniążków. Dobrze, udajmy się spróbować odzyskać posążek. Posążek odzyskamy na spokojnie, ale nie wiem, czy uda nam się Gregowi pomóc bez kilofa. Mam nadzieję, że on ma, albo jakimś cudem zdobędziemy go po drodze, chociaż wątpię w to. No więc dobrze, idźmy spróbować odzyskać posążek. Jestem ciekaw, ile już nagrywam. Ostatnio jakoś dużo mi schodzi czasu na nagrywanie. Znaczy siadam i patrzę, a tu już o czasu minęło. Chyba będę musiał zacząć ustawiać sobie stoper, jak często robią różni zagrajmerzy. A ja zazwyczaj siadam, nagrywam, ile mi wyjdzie, tyle mi wyjdzie. To jest też takie... Różnie z tym bywa. Chwila, my nie mamy nic na przyspieszenie. Chyba nie, no trudno. Będziemy musieli odzyskać nasze zioła od tego Konstantina? Tak, chyba tak mu było, kurde. Bo oddaliśmy mu bardzo cenne zioła. Jestem ciekaw, czy jeśli go zabijemy, to dostaniemy zioła nasze z powrotem, jak go obgrabimy. I czy będzie chciał z nami w ogóle później gadać, jak go pobijemy. A najwyżej można spróbować zawsze zwołanie pamięci. Może się... Właśnie, spróbujemy później tak zrobić. Jestem ciekaw, czy to zadziała na nim. No dobra, więc tak, lećmy, lećmy przed siebie. I spróbujemy odzyskać posążek. To może być ciężkie zadanie. Dobra, tam po prawej jest jaskinia, w której siedzą kretoszczury. O, patrzcie, tu jeszcze coś leży. Złoto i łodyga bagiennego ziela, więc fajeczka, więc zawsze. I jeszcze tu siedzi sobie taki koleś na ławeczce. Chyba z nim nie gadaliśmy wcześniej. Erol się nazywa, ale Erol. Może z nim później pogadam, ponieważ Erol ma dla nas pewne zadanie, ale nie zrobię go teraz, jestem trochę za słaby jeszcze. Dobrze, i teraz tu będzie siedział Greg przed knajpą za chwilę. Zobaczycie sami. Prawdopodobnie tak, siedzi sobie w naszym ubraniu farmera, kurde, który nas zabrał, cwaniaczek. Zaraz mu hycniemy, czekajcie. Zrobimy uberhyca w Grega. 3, 2, o! Dobra, jest Greg, siema.
Patrzcie, kogo my tu mamy.
Cwaniaczka, jej.
Nasz pastuch.
Chyba ty.
Zresztą potrzebuję właśnie kogoś takiego jak ty.
No, Greg jest piratem, więc ma takie trochę negatywne nastawienie. A kim ty właściwie jesteś? Czego ode mnie chcesz?
Czego ode mnie chcesz? Wciąż masz problemy ze strażnikami miejskimi?
Hehehe.
Sam zaraz załatwię ci problemy, durniu.
Jaki koleś.
Szukam pewnego gościa. Nie mogłem go znaleźć w mieście, a ci durnie tutaj też nic nie wiedzą. Jest szczupły, ma ciemne włosy i nosi czerwoną zbroję.
O ile wiem, był skazańcem w starej kolonii.
Znamy imię jego.
Jego imię zaczynało się chyba na D.
Na D. My wiemy, co to za imię. Mówisz o Diego, czy ma na imię Dexter?
Czy ma na imię Dexter?
Możliwe, że tak ma na imię, nie jestem pewien. Będę musiał poczekać, aż stanę z nim twarzą w twarz.
I Greg nam pomoże później.
Coś jeszcze?
Tak, ty pyszałku, jest coś jeszcze.
Jest coś jeszcze. No właśnie teraz nie wiem, żeby nie spierdolić rozmowy.
Potrzebuję broni, potrzebuję prowiantu.
To złoto też by nie zaszkodziło.
Trochę...
Złoto? Wszyscy chcemy złota, a w mieście nie było żadnych handlarzy bronią. Oto 10 złotych monet, broń mają amunicję. Prowiant, przecież właśnie stoisz przed karczmą. Nie mogę ci w tym pomóc. Nie wiem, która odpowiedź. Wezmę to, nie mogę ci pomóc.
Nie mogę ci w tym pomóc.
Czyżby? A może po prostu nie chcesz? Zapamiętam to, może...
Być pewien. No i teraz właśnie chyba w tym momencie zrąbaliśmy.
Chwila!
A to nie twoja...
Dobra, mniejsza, mniejsza. A jeszcze jedno?
I tak już za...
Tak, dobra, zrąbałem. Muszę się wczytać. Fuck, jak mu to było po... A, chyba z tym złotem, że 10 sztuk złota masz tutaj. A, chyba coś takiego było. Nigdy nie mogę zapamiętać. Okej, wczytamy się. Kurde. Dobra, jeszcze raz chycamy w Grega, który sobie siedzi. 3, 2, raz i hyc.
Patrzcie, kogo...
Dobra, my słyszeliśmy już to. Czego ode mnie chcesz?
Cześć.
Imię Dexter. No i tak, oto 10 złotych monet. Spróbujmy w tą stronę.
Oto 10 złotych monet.
Ty biedaku, zatrzymaj te grosze.
O to mi właśnie chodziło.
Mam lepszy pomysł. Niedaleko stąd jest jaskinia. Zakopałem tam swoje rzeczy. W jaskini jest niebezpiecznie i nie mogę tam iść sam. Chcę, żebyś mi pomógł.
Spoko. Chodźmy do twojej jaskini.
Chodźmy do twojej jaskini.
Ruszajmy.
No, jak widzicie, Gregowi tym razem możemy pomóc i Greg będzie biegał. I my biegniemy za Gregiem, więc w tym odcinku odzyskałem posążek razem z pomocą Grega, który jest piratem, jest, no nie powiem, że koziorkiem. Tu widzę grzyby, ale zbierzemy je później, bo teraz no, biegniemy z tym Gregiem, nie będziemy go wkurzać. Taki sobie cwaniaczek, jak widzicie, w naszym ciuszku biega. W ogóle fajną ma tą bandamę. O, są wilki. Greg oczywiście wbiegnie w te wilki, no bo jak żeby inaczej, w końcu to jest zwyczajna postać gotikowa, nie zastanowi się, że właśnie leci prosto w paszczę dwóch wilków. No ale co z tego? O, może jednak Greg przeżyje jakoś ten pojedynek. A jestem ciekaw, czy... A nie, Greg chyba nie może umrzeć. Ale weźmie na hita nam tego wilka, więc guzik będziemy mieli z tego wilka.
Jedna bestia mniej.
Ale skóry zawsze i mięsko bardzo chętnie. No niestety trochę doświadczenia stracimy. O!
Patrz, mój przyjacielu, oto ta jaskinia.
O, dostaliśmy kilof, zarąbiście!
Tu masz kilof.
Jezu.
Rzeczy zakopałem gdzieś w środku. Nie na co czekasz?
Miejsce oznaczyłem krzyżykiem. Właź do środka i przynieś moje błyskotki.
A co z tobą?
Ktoś musi pilnować tyłów.
A teraz właź do środka. Świetnie. No i dostaliśmy kilof, a ja się bałem właśnie o to, że niestety może się nie udać i nie będziemy mieli kilofu, ale jak widzicie Greg, o, goblinie jagody, zajebiście. A Greg nam tutaj zaprezentował taki piękny kilofek, tadam, który... Wow, to fuku, a jest dwuręczny, więc... Ciekaw jestem, jak będzie...
A jak atakuje z jednoręcznej? Też chyba mam dwa ataki. Tak, spróbujmy kilofem się bić. 30 obrażeń to jest całkiem duża moc. Ale chwila, pałka ile ma? Nasza pałeczka, chwila. Raz, dwa, trzy. 25, kilo ma 30. Jest szansa, że... O, kurka. Dobra, gobliny, chodźcie. Mam pomysł, jak zrobić z tymi goblinami. Dobra, najpierw te dwa. Gregu, pomóż nam. <laughs> Może się tak uda. Tak, Greg wytępi. Ała, dostałem. Greg, no szybciej. Przywal temu goblinowi. Słodko.
Jedna bestia mniej.
Niestety stracimy dużo doświadczenia, ale nadrobimy kiedy indziej. Jak widzicie, gobliny tutaj szaleją w tej jaskini. Greg jest w ogóle koziorem, bo on sobie zabija je na hita.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, jedzonko. I jedziemy dalej. Jeszcze w prawo jest alternatywna droga wejścia tutaj. Albo odnoga inna. Chwila, zaraz zobaczymy. Ile ich tu siedzi? Jest jeden czarny, jeden i dwa normalne. Okej, niech się wkurzą na nas szybciej. I Gregowi je zapodamy. Siema, idziemy dalej. Tu, gonią nas? Gonią chyba. Dobra, i Greg nam pomoże. To jest najłatwiejszy sposób. Jeśli nie jesteśmy mocni, zawsze lepiej pójść do kogoś, kto będzie w stanie załatwić te gobliny. Gregu, pomóż. No, nie wracaj tam, goblinie. Ten czarny jest bardzo ważny. Okej, i ten jeszcze. Już, chodźcie. Chodźcie do mnie. O, Greg powinien... O, szkoda, że nie biegnie tutaj do środka. Gregu. Ała, ale mi czarny przysunął. Ja nie mogę. No Greg, debilu głupi. Dobrze, zatłukł jednego. Czy uda mu się z następnym? A, czarny goblin! Proszę, nie chcę umrzeć teraz. Jestem zbyt blisko końca. Dobrze, udało się. I rybka była w środku jednego. Wow, udało się na szczęście. Kolejna rybka. I tutaj mamy czarnego. I w tym czarnym jest cenny posążek Innosa, który tak bardzo chciałem odzyskać. Jak widzicie, udało się. Dobra, nawcinamy się jabłek. Jestem ciekaw, czy jakiś status wyskoczy. No, niestety nie tym razem. Dżin? Chyba nie, mało daje. Zjemy sobie rybcie, które przed chwilą wyleciały z goblinów i tyle. No i mamy ten cenny posążek Innosa, o który tak bardzo mi chodziło, który właśnie miał ten czarny goblin. No i będziemy mogli teraz dostać się bez żadnej opłaty do magów ognia. No i tyle. O i patrzcie, tutaj jest dużo różnych i dużo jedzonka. Oczywiście zgarniamy wszystko. Smażone mięso. Szkoda, że nie mamy patelni. Znaczy nie wiem czy... Nie, chyba się nie da tak. Musi być patelnia już nad ogniem. No nic, dobra. I jest jeszcze jedna odnoga, do której musimy się udać. Tu też będą siedziały gobliny. Może tym razem jestem ciekaw, ile tych goblinów tam będzie. I jestem ciekaw, czy kula ognia załatwi goblina zwyczajnego na przykład. Ogień zestrzała, kula ognia. O, jest czarny goblin, jak widzicie. A jestem ciekaw, czy goblin... Tak, zwyczajnego damy radę załatwić. Ale czarnego nie wiem, czy może z kuli ognia się jakoś uda.
Okej. O, udało się, patrzcie. Wow. Nawet rozprawiliśmy się z tymi cwaniaczkami. O, chyba niepotrzebnie wypiłem. No dobrze, ale ważne, że się udało. Myślę, że jakoś zrobimy sobie... O, kolejny dziki. Jaki koleś. Dobra, udało się. Już trudno. Mam nadzieję, że właśnie nie zmarnowałem sobie dużo czarów, które były cenne. Ale można sobie przykupić. O, jeszcze jakiś jeden cwaniaczek. I drugi. O nie. Ale one biją, jeja. Ale będzie mi się tu ściął troszeczkę. A, kilof jest całkiem fajny. Znaczy niestety no dwuręczny, więc podstawowe ataki raczej nie robią wrażenia na przeciwników.
Nie ma czego plądrować.
Znaczy, że sami widzicie, jaki damage, trochę kiepsko, ale widzicie, pozbyliśmy się goblinów ze skini i straciliśmy parę zwojów, ale zawsze doświadczenie jest o wiele ważniejsze.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę.
Dobra, może zupa rybna. Trochę przywróci nam zdrowia. Jakiś tam chleb widzę, więc może chlebek. Chociaż chleb może zostawmy, bo chleb może przydać się do jednego zadania, nigdy nie pamiętam do jakiego. Okej, gulasz. Gulasz jest pożywny, dlatego wypijemy. Jak widzicie, udało nam się załatwić gobliny.
Niczego tu nie znajdę.
Więc jesteśmy bardzo blisko końca tutaj tej jaskini. To chyba już nie będzie nic się działo. No jak widzicie, jest taki X sobie. To są właśnie... O, jest zwój nawet chyba kuli ognia, więc zyskaliśmy jeden więcej. I tutaj właśnie jest skarb zakopany przez Grega. Odkopujemy go. Trzy razy trzeba uderzyć. Raz, dwa i za trzecim wyskakuje nam skórzany mieszek i 50 doświadczenia.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
No i udało nam się znaleźć. Nie wiem, czy jeśli będziemy kopać drugi raz, spróbujmy. A, już nie ma nic tutaj, więc możemy oddać teraz mieszek Gregowi. I teraz będziemy mogli... Taki jest mini quest, czyli że możemy po prostu zbierać dla Grega jego zakopane skarby. To był właśnie pierwszy. O, jak widzicie, Greg się przebrał w ciuszek pirata. O dziwo, nie wiem dlaczego, ale mniejsza. No ale dobrze, skoro się przebrał, to spoko. No i to już będzie koniec odcinka, dlatego zagadam do Grega.
Czemu tak długo cię nie było? Znalazłeś coś?
Oczywiście. Tak, wykopałem sakwę z złotem.
Tak, wykopałem sakiewkę ze złotem.
Za doświadczenia.
Dawaj ją.
<laughs> Proszę.
Proszę.
Dobrze. To znaczy, że wciąż są tutaj. Okazuje się, że jednak na coś się przydajesz.
No wow.
Dobra, słuchaj. Zakopałem więcej złota w innych skrytkach, a ty je dla mnie znajdziesz.
No i to ten mini quest, o którym mówiłem.
Dobra. Na małym jeziorze z dwoma wodospadami jest wysepka. Tam powinna być moja skrytka. Na płaskowyżu znajdziesz dwa kolejne miejsca, w których coś zakopałem. Pierwsze miejsce leży za tamtą farmą, a drugie w pobliżu wejścia na przełęcz przy wodospadzie. Są tam schody prowadzące z pól do Onara. U podnóży schodów jest wgłębienie, a w nim kolejne miejsce. Będę na ciebie czekać na rozdrożu pomiędzy polami tego bogatego farmera. Nie zawiedź mnie, bo będziesz tego żałował, jasne?
Oczywiście. No i widzicie, udało nam się zebrać i powiedział nam miejsca, w których są jeszcze inne jego skarby. Jedno jest chociażby na tamtej wysepce, później tam się udamy.
A teraz kończę odcinek. Mamy ten cenny posążek Innosa, który tak bardzo mi chodziło. Widzicie, jest sobie taki posążek. Nie wiem, czy będzie może coś z nim zrobić, chyba nie. No i teraz będziemy mogli dostać się już do klasztoru, ale chyba będziemy jeszcze musieli lecieć do Darona w mieście, ale to zrobimy w następnym odcinku, dlatego ja się zapisuję i już się z wami żegnam będę. Więc mówił Robin Skateboard, dzięki za obejrzenie tego odcineczka, subskrybujcie, łapkujcie w ogóle, na razie, cześć! O, Greg jakiś szalony. Szalony robi. Dobra, to jeszcze Grega zobaczymy, co zrobi z tymi wszystkimi potworkami. I tyle. Jak je załatwi, będziemy mieli łatwiejszą w sumie przeprawę przez jezioro. Zobaczymy, co wymyśli. Greg chyba jest nieśmiertelny, więc okej. Tak. Okej. O, dlaczego mam piąstki? Zabrał mi kilof? No co wy? Niemożliwe. O, już się wystraszyłem. A, no niestety zabił.
Jedna bestia mniej.
Dobra, no nic, to na razie, <laughs> mówił mi Skateboard i wyrżnął nam wszystkie potworki w okolicy.
Nic tu nie ma.
O, zły człowiek. Dobra, w następnym odcinku odwiedzimy daną wysepkę i miasto, więc i spróbujemy dostać się do klasztoru. Więc na razie, cześć! Jeszcze zapis, końcóweczka. I raz, dwa, trzy. Szybciej, szybciej. Dobra. To hyc.